Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku zobaczymy sobie, jak to Lilith po cichutku, delikatnie wprowadziło pewne zmiany do kryształowej technologii, które wydaje mi się, że większości osobom się po prostu nie spodobają. Witam w ogóle po krótkiej przerwie, taka pauza strategiczna, może z jednej strony, może bardziej powrót do ustawień fabrycznych. E, trochę mnie tutaj nie było, aż się zdziwiłem, jak długo. E, no ale e, tutaj różne sprawy, natomiast chciałem powiedzieć, że często te moje pauzy są związane z tym, że w ogóle robię sobie przerwę od roka, ale nie tym razem, bo tutaj e, na gierce jak na siebie uważam, że byłem naprawdę bardzo aktywny, także moje farmy tam grubo zbierają surowce e, na K V K, na które się zapisujemy i dzięki temu Wam właśnie pokażę tą nową technologię e, K V K, ale myślę, że teraz już e, wracam do e, normalnego też nagrywania w miarę, e, także będę nadrabiał kilka tematów, które miałem z tyłu głowy, zresztą e, nawet miałem nagrane filmiki, ale coś tam mi się, wiecie, w nich nie podobało, więc e, pewnie będę albo je nagrywał od nowa, e, albo coś w nich po prostu zmieniał. No ale przejdźmy już do dzisiejszego tematu e, filmu, czyli właśnie zmian w kryształowej technologii. Jakiś czas temu mieliśmy taką wiadomość od Lilith, że e, ta kryształowa technologia jeszcze nie idealna, jeszcze coś by się tam e, przydało zoptymalizować i tak dalej. E, I w sumie e, były tam ciekawe rzeczy, które były e, związane z tym, że będą niższe koszty robienia, wiecie, tej e, centrum badań, e, tych budynków, które są od kryształowej technologii. No tych wam teraz nie pokażę, bo ja jestem, wiecie, w domowym królestwie. Nasze K V K dopiero się zacznie gdzieś tam za około dwa tygodnie, może trochę dłużej, no, no coś w tym stylu w każdym razie. E, Więc e, wtedy zobaczymy rzeczywiście, jak, jak zmieniły się te koszty, ale przy okazji zmieniła się też sama technologia. No i będę Wam mógł pokazać, bo akurat ta nowa technologia, to znaczy nowa, nowa, bo wiadomo, że weszła już nowa od jakiegoś czasu, której e, często używamy, to jest tutaj zaznaczone właśnie tymi kryształkami, czyli na przykład na ostrzu noża nie będą mogli używać nowej technologii. Te siedem królestw, które się zapisało na to K V K, na pewno bardzo pomstuje, no ale y, bądźmy już poważni. Y, pozostali będą mieli właśnie jakby nową technologię z tymi zmianami, no i więc możemy sobie tutaj kliknąć na te kryształki i dzięki temu możemy sobie zobaczyć, jak to wygląda. No i tak szczerze powiedziawszy, y, na samym początku, jak się to ogląda, no to wszystko wydaje się być dokładnie tak samo, tak? Ja tutaj szczerze powiedziawszy, może to jest kwestia, nie wiem, y, że nie jestem aż tak doświadczony, w sensie nie tak, y, grałem już raz na tej technologii, ale szczerze powiedziawszy, ja na samym początku tutaj żadnych zmian nie widzę, tak? Wydaje mi się, że to wszystko, y, co na razie do tej pory na tych pierwszych technologiach jest, po prostu jest dokładnie tak samo. Jedyna Zmiana, to tutaj możemy sobie włączyć ten automat. W ogóle to jest hit. Ja tego nie zauważyłem, bo nie robiłem tej technologii, ale nie wiedziałem, że myślałem, że to jest tak, że jeżeli odblokujesz tą technologię, to po prostu twoje marsze automatycznie po zabiciu wracają do twojego miasta. A tutaj się okazuje, że trzeba jeszcze płacić klejnoty i będziemy mogli z-, włączyć, żeby to się działo automatycznie. No, jestem ciekawy, jak wielu graczy chce płacić klejnoty po to, żeby chwilę wcześniej jego jednostki wróciły. Nie za każdym razem. No, ale dobra. Ej, to już na razie <laughs> odstawimy ten temat, to nie jest takie ważne, myślę, że dla większości nie ma to znaczenia. No i jedziemy trochę dalej, tutaj też się nic nie zmieniło, yy, przynajmniej mnie się tak wydaje, a aż tu nagle widzimy, że tu jest zmiana, no przynajmniej te ikonki, yy, no nie da się tutaj przeoczyć tego, że zmienili te, yy, ikonki, no i zmieniały, zmieniły się też nazwy. No i od razu mówię, że ostatnio było coś takiego, że te ostatnie technologie, które moim zdaniem są bardzo mocne, sprawiały, że przyjmowaliśmy mniej obrażeń od danych jednostek. No i po kolei mieliśmy, e, piechotę, łuczników, kawalerię, no i te jednostki oblężnicze. To dawało już naprawdę dużo, bo pamiętam, że, e, kiedy jest taki etap gdzieś tam powiedzmy w piątej strefie, czy chyba nawet to było, e, przy otwarciu ołtarzy i, i tych pierwszych walkach tam, że niektórzy mieli już tą, te technologie wymaksowane, podczas gdy większość graczy nie miała ich w ogóle albo na jakimś takim bardzo prostym etapie, gdzie te procenty jeszcze nie są takie ważne. Yy, I wiem, że te marsze naprawdę były, powiedziałbym, turboodporne dzięki temu. Może nie turbo, wiadomo, że to nie daje jakichś tam pięćdziesięciu procent, ale jednak było czuć, że te marsze były trudne do pokonania i niektórzy tam tankowali naprawdę grubo, yy, sobie tymi marszami. No i yy, Lilith postanowiła w swojej wspaniałości jeszcze trochę dopompować, e, te technologie. No i co one teraz dają? Nie tylko redukcja obrażeń piechoty, tak jak było do tej pory, co już było mocne, tylko jeszcze premia do obrażeń przeciwko piechocie jest dziesięć procent. E, czyli, e, mamy tak jakby dziesięć procent all damage, jeżeli atakujemy po prostu piechotę. No i wiadomo, jeżeli sobie zrobimy to na wszystkich, e, rodzajach jednostek, no to będziemy mieli, e, to wszędzie. Ej, szczerze powiedziawszy, uważam, że to jest trochę tak, bo wiecie, kiedy wprowadzono tą nową technologię, to też, e, była właśnie kwestia tego, e, że ci najwięksi gracze mają właśnie te premie all damage, wszystkie obrażenia i że one są po prostu za mocne, bo one były dla większości graczy nieosiągalne, te technologie się pojawiały późno i naprawdę to było bardzo mocne. I ogólnie wprowadzanie całej tej nowej technologii sprawiło, że ta technologia wydaje mi się, że nie była już tak bardzo mocna. Przede wszystkim dlatego, że wszyscy mogą od wczesnego etapu przy niedużych, powiedzmy, inwestycjach mieć te pełne, duże marsze, to zostawili, przynajmniej na razie. No tak się trochę śmieję, ale wydaje mi się, że to zostawią na dłużej, bo to z innej perspektywy też jest, y, ogólnie rzecz biorąc, y, powiedzmy perspektywiczne i jakieś tam, y, biznesowo dobre dla Lili, więc myślę, że to zostawią. Natomiast, y, no chyba nie mogli się powstrzymać. Za długo by nie było all damage, za mało wieloryby jeszcze miały, wiecie, dodatków za to, że wydają kasę na kryształy. Podejrzewam, że były tam może jakieś przebąkiwania, że ktoś tam, e, tyle kasy wydałem na technologię i dalej nie bije tak mocno tych wszystkich tam free to playów i tak dalej, jak to może być, za co ja płacę, e, to się musi jakoś przekładać. No i stwierdzili, że okej, pompujemy wam trochę. No i widzimy, że tutaj będziemy mieli dziesięć procent więcej obrażeń. Uważam, że to jest dużo ogólnie rzecz biorąc, e, dla tych wszystkich marszy i że to w polu będzie robiło różnicę. Oczywiście znowu bez przesady, nie jakąś taką, wiecie, niesamowitą, nie zauważymy tego na każdym konkretnym raporcie, natomiast myślę, y, że ogólnie rzecz biorąc, no będzie to zauważalne, szczególnie przy tych, wiecie, wielorybach siedmiomarszowych, y, z wymaksowanymi tam ekwipunkami, uzbrojeniami i tak dalej, no na pewno będzie z nimi jeszcze ciężej walczyć. Natomiast tak dla wszystkich graczy, ogólnie rzecz biorąc, jeśli chodzi o dojście do tej technologii, no to która z nich teraz będzie najważniejsza? Myślę, że to nie jest ogólnie dobry czas, to znaczy dobry czas. E, Dobry czas jest dla graczy piechoty, natomiast nie jest to dobra wiadomość dla graczy piechoty. No bo gdybym ja mógł na przykład wybrać tylko jedną z tych technologii do wymaksowania, to absolutnie wybrałbym właśnie tą z piechoty. Więc do tej pory wcześniej też zrobiłem sobie pierwszą właśnie tą, żeby mieć mniejszą, mniej obrażeń zadawanych od piechoty, ponieważ większość graczy w Rise of Kingdoms ma piechotę, y, ma jej dużo, to znaczy nie mówię, że tam ponad połowa, ale ogólnie piechota jest tą najczęściej wybieraną jednostką przez graczy, więc no i na, e, aktualnie też najlepszą moim zdaniem, więc to jest zrozumiałe, że dużo ludzi nią gra, e, więc chcę, e, jako że ich jest dużo, to chcę od nich zada- mieć mniej obrażeń, a teraz jeszcze <laughs> bardziej jest to ważne, bo będę zadawał więcej obrażeń przeciwko nim, więc ta technologia moim zdaniem się opłaca najbardziej ze wszystkich. Później odpowiednio, no, między łucznikami i kawalerią na razie, wydaje mi się, że i tak nadal jest więcej kawalerii. Yy, I później łuczniki, kupcy, ale to tak powiedzmy na równo, na pewno tymi jednostkami oblężniczymi bym się przejmował najmniej. Po drugie, yy, ta związana z piechotą będzie ważna, jeśli yy, robimy mobilizację. Dlaczego? Yy, Dlatego, że kiedy robimy mobilizację, no to wiadomo, najczęściej garnizon to jest właśnie piechota, tak?
Więc to, że będziemy zadawać więcej obrażeń, będzie bardzo ważne. Myślę, że to ogólnie będzie ważne, e, kiedy będziemy wybierać tą osobę, która robi tę mobilizację, żeby właśnie tutaj, no bo te dwadzieścia procent statystyki to było, nie było bardzo ważnych statystyk, będzie się naprawdę liczyło, kiedy będziemy atakować. I tutaj może być taki, e, trochę śmieszna sytuacja, że ktoś jest liderem mobilizacji właśnie z piechoty i mimo to, e, też będzie się opłacało właśnie tutaj, e, w piechotę inwestować. Trochę inaczej będzie, jeżeli jesteście liderami garnizonu. No bo, y, okej, mobilizacje z piechoty też są i są popularne i oczywiście wtedy to się też przyda, ale jednak wydaje mi się, że częściej te mobilizacje to są właśnie mobilizacje łuczników i mobilizacje kawalerii. Na ten moment bym powiedział, że łuczników nawet bardziej i wtedy jak macie garnizon, to ja bym raczej zainwestował tutaj, żeby właśnie tych łuczników, y, trochę, y, trochę być bardziej odpornym i więcej zadawać im obrażeń. No ale wiadomo, zawsze może być inaczej, zawsze mogą tam użyć tego Subotaja i tak dalej, yy, więc ciężko powiedzieć, yy, z tym garnizonem, yy, ale ogólnie rzecz biorąc myślę, że, yy, że coś takiego się opłaci. Więc uff, yy, szczerze powiedziawszy, myślę, że to jest taka zmiana, yy, jako że wiecie, yy, ten od, ym, procent wielorybów, tych, którzy właśnie wymaksują sobie te technologie szybciej albo na tyle dużo, e, żeby rzeczywiście z tego bardzo mocno skorzystać, jest dosyć niewielki, więc jest to jedna z takich zmian, e, którą Lilith wprowadza, no bo wiecie, to też jest jednak biznes, oni muszą patrzeć na tych, którzy wydają najwięcej w tej grze, żeby oni, wydając te pieniądze, czuli, że jest efekt wydawania tych pieniędzy, żeby nie mieli czegoś takiego, że, y, wydali mnóstwo kasy, tak, setki, tysiące dolarów i nie ma to jakby żadnego przełożenia, więc muszą im od czasu do czasu włożyć coś tam specjalnego, coś dzięki czemu poczują, że a dobra, technologia, maksowanie technologii jednak się opłaca, czy tam wymaksowanie całej technologii się opłaca. No i to jest właśnie taki zabieg, to jest taki zabieg dla tych osób, które wydają zdecydowanie najwięcej, e, dla Lilith, żeby właśnie zobaczyli, dobra, opłaca się, wymaksowywanie, e, technologii znowu powiedzmy jest w modzie, ponieważ cała ta nowa technologia była, ja bym powiedział, w większości przyjazna dla graczy free to play. To, że można było sobie właśnie szybko zrobić, y, bardzo duże marsze, to, że można było inwestować, to znaczy nadal można, tak? Nadal można inwestować na przykład tylko w jedną jednostkę, co jest też, y, bardzo dobre dla tych mniejszych graczy i graczy free to play. Można omijać pewne technologie, co też jest bardzo dobre, więc no nie oszukujmy się też, ta nowa technologia dużo wprowadziła takich fajnych rzeczy dla, e, tych mniejszych graczy, no i wydaje mi się, że Lilith gdzieś tam poczuła, że o, chyba za bardzo, za bardzo żeśmy poszli w tą jedną stronę, trzeba trochę wajchę przełożyć dla tych większych graczy, no i niestety tak to będzie. No ale wiadomo, jak to jest, nie? Ta zmiana się <laughs> w większości, tak jak powiedziałem, ta zmiana w większości graczy się nie spodoba. Niestety będziemy musieli, wydaje mi się, ją po prostu przyjąć, bo ja się identyfikuję oczywiście z tymi graczami gdzieś tam, może nie free to play, no bo wiadomo, ale wiecie, tymi właśnie takimi mid-spenderami, to myślę, że ja jak najbardziej się może nawet w dolnej części tej kategorii gdzieś tam plasuję, więc wiadomo, że mnie to też dotknie negatywnie, no ale cóż, wydaje mi się, że od czasu do czasu coś takiego się po prostu dzieje. Ja, szczerze powiedziawszy, i tak jestem w miarę zadowolony, jeśli chodzi o ten balans, którego Lilith wydaje mi się, że w miarę dobrze dochowuje. Nie jest to znowu jakaś tragedia, ale wiadomo, no nie jest to też nic miłego z mojej strony. Także zobaczymy, jak to będzie działało w praktyce. Myślę, że ogólnie rzecz biorąc jest to dosyć duża zmiana, no ale tak jak powiedziałem, Lilith musi robić coś takiego, żeby ci najwięksi gracze chcieli tą technologię maksować, żeby wykupowali te wszystkie paczki, które są dostępne z kryształami. No i zobaczymy. Szczerze jeszcze jestem dosyć ciekawy, jak będzie wyglądało przy budynkach, tak? No bo mamy obiecane, że będzie kosztowało mniej budowanie, szczególnie tego centrum badań przy budynkach, że będziemy tam wydawać mniej kryształów, więc ogólnie rzecz biorąc też będziemy mogli prawdopodobnie szybciej, więcej zrobić z tą nową technologią, no i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Także tyle z mojej strony. Ciekawy jestem, jak wy na to patrzycie i co o tym myślicie. Teraz czas na komentarze pod ostatnim odcinkiem. Przypominam, że to był odcinek, w którym mówiłem o marszu do ataku. No i Devon tutaj pisze, czy nagrałbym filmek jakiś nowy o formacjach i o uzbrojeniu. Myślę, że przydałoby się, dzięki za tą sugestię, bo rzeczywiście jest to z nami już na tyle długo i myślę, że można tutaj zrobić nawet kilka filmików. Tutaj trzeba by już teraz, jeszcze kiedy ja nagrywałem o formacjach, to wiecie, była przede wszystkim formacja klinu, dzisiaj to już jest inaczej, więc warto by było zrobić takie filmiki, gdzie podzieliłbym sobie w zasadzie osobne filmy na osobną formację. E, oczywiście z tymi uzbrojeniami no to jest ciężko, no bo łatwo <laughs> sobie mówić o tych, wiecie, złotych e, uzbrojeniach, złotych inskrypcjach, kiedy one są naprawdę trudne do zdobycia, ale myślę, że to jest ciekawa opcja. E, Kolejny komentarz super, jeśli chodzi o Kazimierza. Rzeczywiście, jeżeli poklikacie sobie odpowiednią ilość razy na Kazimierza Wielkiego, to w tych chmurkach, o których on mówi, pojawia się informacja, która dotyczy naprawdę Jagiellonów. Nie jest to wcale takie proste, bo wiecie, tutaj chodzi właśnie o te chmurki. Tam jest coś, że lud Jagiellonów dba o tolerancję i tak dalej.
No ale szczerze powiedziawszy, no to jest to kiepskie, w sensie, no wiadomo, Kazimierz Wielki to był ostatni Piast, więc mogliby właśnie coś z tego wrzucić. Ja nie wiem, czy to po prostu... O, tutaj jest Ród Jagiellonów, jak widzicie, nie? E, więc kurczę, serio? <laughs> Wydaje mi się, że nawet ChatGPT nie jest taki głupi, żeby coś takiego wrzucić. Skąd oni to wzięli? Nie mam pojęcia, jak im to wyszło, żeby coś tu o Jagiellonach pisać przy Kazimierzu Wielkim. No, moim zdaniem jest to dosyć duża wtopa przy, wiecie, przy tym jak Rise of Kingdoms się szczyci, że o, my przywiązujemy dużą tą wagę do historii i tak dalej. Ja sobie zdaję sprawę oczywiście, że Chińczycy na drugim końcu świata nie mają zielonego pojęcia, kim był Kazimierz Wielki, więc skądś to musieli wziąć, wrzucić, może jakoś przypadkowo, no ale kurczę, jak już muszą wrzucić kilka chmurek, to mogliby trochę lepszy sobie zrobić research, bo wydaje mi się, no nie wiem, szczerze nie mam pojęcia. Moim zdaniem, <laughs> jakby mieli nawet napisać prompta w czacie G P T, to chyba coś takiego głupiego by nie wyszło, albo mogli, nie wiem, kogokolwiek zapytać. Mają przecież kontakt nawet do nas, to wiecie, youtuberów, wiedzą, że my jesteśmy z Polski, zapytać, ej, dobra, czy to jest w porządku, chcieliśmy coś takiego dodać, co o tym myślisz, bo nam to pasuje. Ja nawet nie mówię, że wiecie, żeby tam konsultowali wielce z nami, że, że my dalibyśmy jakieś może inne pomysły czy coś w tym stylu, ale myślę, że gdyby zobaczyli, nam wysłali coś takiego, to byśmy od razu powiedzieli, ej, wiecie co, bo tutaj to jest jednak duża wtopa, bo to nie jest Jagiellończyk, więc w ogóle nie jest Jagiellonów, przepraszam, więc pod tym względem, szczerze powiedziawszy, uważam, że to jest lipna, lipna. Meso pyta mnie o Age of Empires Mobile. Od czasu do czasu pojawiają się tutaj pytania, bo kiedyś zacząłem nagrywać właśnie o tej gierce, ale no musiałem ją odstawić. Tym bardziej, że wydaje mi się, że też mocno jej popularność spadła, no i jak, jak zwykle w sumie okazało się, że nie mam czasu, żeby zająć się jakąś jeszcze drugą gierką do tego. I nie wiem, jakoś po prostu na początku wydawało mi się, że będzie spoko, ale później też straciłem serce do tej gry. Myślę, że też rok bardzo dobrze zrobił rok temu naprawdę mocną akcją taką promocyjną, dużo zrobili dobrego, tak żeby ludzie nie zainteresowali się zbytnio Age of Empires Mobile, no i rzeczywiście tak było, wydaje mi się, że udało im się tą grę skutecznie gdzieś tam odstawić i w zasadzie, wiecie, rok zrobił coś takiego, że wszystko, co było fajne w Age of Empires Mobile, przejęli, no i w ten sposób trochę ich zdusili, tak, że ludzie poczuli, a po co mam zaczynać nową gierkę, skoro tutaj już mam swoje konto rozwinięte, a praktycznie większość tych fajnych funkcji, które wymyślili w tej nowej grze, no to już teraz sobie rok też dokładnie to samo przyjął.
Tomek tutaj dał świetny komentarz, naprawdę super, bo ja mówiłem na filmiku, właśnie to jest piękne, że mamy tą społeczność, że ktoś coś napisze i od razu mogę sprostować. Tak jak mówiłem w samym filmie, że czasem lepiej wiecie ode mnie, że ktoś tego więcej używa. I tak pewnie jest przy, na przykładzie właśnie Tomka, bo ja mówiłem, że ciężko tego jest używać, że trzeba kilka razy klikać i tak dalej, a w sumie jest to nieprawda. Można użyć tego marszu do ataku szybciej i już Wam pokazuję, jak to się robi. Wystarczy, że wyciągniecie sobie jakikolwiek marsz, powiedzmy, że wyciągnę sobie pierwszy z brzegu. Musicie kliknąć tutaj, żeby Wam się świecił szybki rozkaz i wystarczy, że przytrzymacie tutaj na mapie i widzicie, od razu mam włączony ten marsz do ataku. I na telefonie jest dokładnie ta sama historia, tylko wiadomo, trzeba przytrzymać palcem na mapie, no jak, tak jak się poruszamy. O, teraz zobaczcie, teraz mi nie wyszło, więc trzeba patrzeć. Jeśli za krótko kliknę, to mam ten zielony. Ech, o, teraz się na przykład zmienił i to jest w sumie też fajne, że mam, mogę się normalnie poruszać, ale jeżeli przytrzymam trochę dłużej, to już widzicie, znowu mam na fioletowo ten chodzący marsz do ataku, więc pod tym względem jest to bardzo fajne. Wielkie dzięki za ten komentarz, bo myślę, że on też dużo nam poprawi. Mazi tutaj dobrze zauważył, że właśnie ten marsz do ataku dla kogoś, kto ma dobre marsze, dobre ogólnie rzeczy, tak, to będzie na pewno łatwiej używać tego marszu do ataku i z tym się też w stu procentach zgadzam, że wiadomo, że ci słabsi gracze, którzy bardziej polegają właśnie na dobrym poruszaniu się w polu, z tego marszu do ataku nie będą mieli aż tyle korzyści, co ci gracze, którzy mają po prostu bardzo silne marsze i będą mogli z tego, wydaje mi się, dużo lepiej skorzystać. Mateusz pyta o dowódców z K V K dwa. Zachęcam do oglądania odcinków na ten temat o kawalerii. Jest osobny odcinek, bo tutaj naprawdę no nie jestem w stanie w kilka sekund, czy nawet może minut odpowiedzieć na to pytanie. Więc wydaje mi się, że tutaj no nie, nie jest to jakaś tam prosta, szybka odpowiedź dla mnie. Kilka pytań jest z, w związku właśnie z tym marszem do ataku i jednostek dystansowych. No i tutaj jest to na pewno dobre pytanie, bo właśnie chodzi o to, jak się będą zachowywały z marszem do ataku te jednostki dystansowe. Tutaj wygląda to ogólnie rzecz biorąc tak, że ciężko powiedzieć, czy to będzie miało jakieś super przełożenie, czy to będzie w ogóle warte tego, kiedy używamy jednostek dystansowych. No ogólnie rzecz biorąc, szczególnie jeśli chodzi o dostosowanie tego, ponieważ jeśli sobie zrobimy ten marsz do ataku, no to <laughs> na pewno nie jest tak, że wiecie, że nasze jednostki oblężnicze będą atakować tak po prostu. Nie. One kiedy tego wroga znajdą, no to zamienią się w wieżyczkę. Trochę tak jak jest w Arce Ozyrysa, nie wiem, czy to zauważyliście, ale w Arce, kiedy sobie właśnie coś takiego włączymy, e, atak nawet na zwykłego gracza, to nasza wieżyczka automatycznie sama się zamienia właśnie, prze-, e, tak, nasz oddział samodzielnie się zamienia w wieżyczkę, no i wtedy zaczyna strzelać, kiedy powiedzmy jest w jakimś tam obrębie strzału. Natomiast yy, tutaj jest kwestia tego, że no byłoby idealnie, <laughs> gdyby te nasze jednostki zamieniały się później, mm, kiedy już nie ma wrogów w obrębie, żeby na przykład zmieniały się z powrotem w oddział, same podchodziły bliżej, znowu zmieniały się w wieżyczkę i znowu strzelały. Wtedy praktycznie moglibyśmy, y, ten oddział zostawić sami sobie i niech on sobie tam strzela, aż do momentu, kiedy by się automatycznie wycofał, kiedy będzie miał, wiecie, pięćdziesiąt procent jednostek w marszu. No, b-, jest to po prostu zbyt piękne, żeby było prawdziwe, bo byłby to praktycznie taki automatyczny marsz, którego nie musielibyśmy w ogóle, e, dotykać. Z tym umiejscowieniem marszu to też nie do końca jest dobre, e, że wiecie, że ta wieżyczka sama nam się zmieści, ponieważ kiedy robimy wieżyczki, to nie jest tak naprawdę super opłacalne to, żebyśmy tą wieżyczkę umieścili w takim miejscu, e, że wiecie, że ona tak jakby ledwo dotyka tego wroga, e, no bo wtedy ten wróg wystarczy, że się trochę przemieści i już nie strzelamy w nikogo, więc zwykle staramy się, żeby, e, to miejsce, w które strzelamy, dosyć mocno gdzieś tam dotykało tego bola, który akurat wa-, walczy, nawet jeżeli on się przesunie, y, w jedną stronę, gdzieś tam dalej od nas, to my nadal będziemy po prostu w niego strzelać. No i tutaj jest problem z tym marszem do ataku, czy to będzie tak pięknie działało. Myślę, że tutaj będę to testował, ale będę to testował w zwykłej już, e, walce. No i będę testował, kiedy to będzie możliwe, bo tak jak widzicie, ta wersja beta była bardzo krótka, z tego co widzimy, yy, więc zobaczymy, co, yy, zmienią po tym, co zauważyli po używaniu już tej wersji beta przez, no, było to wydaje mi się kilka dni, no ale była informacja, że to jest beta, więc mam nadzieję, że ten marsz do ataku w jakimś sensie powróci. Yy, Teraz już mam, powiedzmy, ten stary marsz do ataku, który sobie mogę włączyć i wyłączyć, ale nie mogę sobie zrobić właśnie tego zasięgu, nie mogę sobie zrobić tego automatycznego powrotu, e, kiedy mam już, wiecie, mniejszą ilość jednostek w marszu, więc na razie jest to wyłączone. Mam nadzieję, że to d-, włączą z powrotem, kiedy my będziemy już na jakichś walkach i wtedy będę mógł sobie to przetestować, no ale niestety teraz jest to niemożliwe. Jest jeszcze jeden fajny komentarz od Rafała, który mówi o tym, że te marsze do ataku atakują najbliższy cel i jest to trochę trudne, bo jeśli wasz marsz gdzieś tam wyjdzie przez szereg, no to nagle atakuje go automatycznie mnóstwo marszy. E, no i właśnie, to jest ten problem, nie? <laughs> Że nigdy nikt nie chce być pierwszy. W sumie ja nawet bez tego czuję, że kiedy mój marsz gdzieś tam się wysuje, wysunie do przodu, to atakuje go dwadzieścia marszy, nawet kiedy jeszcze nie było tego marszu do ataku, e, ale jest, jestem w stanie sobie wyobrazić, że gdyby dużo osób tego używało, to jest jeszcze gorzej, nie? No bo wiadomo, że tak to możemy mieć nadzieję, że ktoś tam nie zdąży tak szybko kliknąć na ten nasz marsz, natomiast kiedy to jest automat, dzieje się to wszystko, wiecie, w mgnieniu oka, no to naprawdę y, wysuwanie swojego marszu do przodu jeszcze będzie bardziej bolesne niż zawsze, więc no jest taka szansa, całkiem możliwe, że właśnie y, przez to, że coś tutaj nie trybiło, postanowili na razie tą opcję wycofać. E, I to tyle na dzisiaj. Dzięki, trzymajcie się i do usłyszenia do następnego razu. Cześć.